Prowadził drużynę ŁKS-u, następnie pracował jako koordynator Departamentu Rozwoju Indywidualnego w Akademii ŁKS-u, później był znowu asystentem w pierwszej drużynie, a teraz wraca do pracy samodzielnej jako... Nie było nawet podanych składów, jakie obie drużyny wystąpiły, no ale wcześniej te trzy bezbramkowe remisy. W Zniczu nie było lepiej, trzy porażki z Motorem Lublin, Widzewem i z Pogonią Siedlce dopiero... Uwaga, bo teraz jest pierwszy strzał na bramkę.
Cały czas o wzmocnieniach, a przecież to był zawodnik, który na swoich barkach ciągnął w tamtym sezonie Łódzki Klub Sportowy. Jestem pewien, że nie jeden klub ekstra.
10 minut tego spotkania za nami. Jak na razie bez bramek, ale ciekawie dzieje się na stadionie w Łodzi. Głowacki, mocne dośrodkowanie, jednak za mocne. Wybita piłka głową przez jednego z graczy Znicza. Teraz wraca w pole karne, spore zamieszanie. Uwaga, bo jeszcze będzie sytuacja i jest 1-0 dla ŁKS-u. W 11 minucie Fabian Piasecki.
No bardzo dużo opieszałość teraz defensorów Znicza Pruszków. Piłka odbijała się w ich polu karnym. Żaden
Szansa na kontrę. Pędzi Serhii Krykun, on jest szybki, on sił ma bardzo dużo. Krykun cały czas samemu, Krykun, ależ zakręcił Ciepielą. Krykun, jeszcze dogranie, jest strzał! Blisko gola na 2-0, jeszcze była szansa na dobitkę.
wypracowane to, jak grać w obronie niskiej. Jest to bardzo frustrujące często dla drużyny. Ja nie wiem, czy nie łatwiejszym sposobem, tak jak teraz, jest właśnie oddanie piłki i jej odbiór.
Uwaga, Fabian Piasecki po dalszym słupku chciał to rozwiązać. Na razie nie mamy informacji, czy coś jest doliczone do tych 45 minut. Aleksander Bobek, to jest ostatni moment pierwszej połowy tego spotkania. Sędzia zaprasza piłkarzy na przerwę. 1-0 dla ŁKS-u po golu Fabiana Piaseckiego z 11. Fabian Piasecki. Natomiast Znicz Pruszków w bramce 23 Napieraj, z tyłu 6 Pawlik, 24 Lorenz, 99 Koprowski, przed nimi 90 Nowakowski, 10 Ciepiela, 20 Borecki.
Dobry powrót Mateusza Kupczaka, świetne wywiązanie się z roli defensywnego pomocnika. Gdyby nie jego interwencja, Dominik Sokół dostałby piłkę.
A teraz groźna sytuacja i uwaga, rzut karny! Faul.
Że najpierw ten kontakt nastąpił przed polem karnym. Prawa noga Dominika Sokoła i lewa Krzysztofa Fołowskiego. Później
Jeśli tak będzie i arbiter zmieni decyzję, to uśmiechnie się szczęście do Łódzkiego Klubu Sportowego.
sędzia już wie. My także za chwilę się dowiemy, jaka będzie ostatecznie decyzja. Nie ma rzutu karnego.
Piłkę do wyższych stref.
Teraz piłka na Fabiana Piaseckiego. Dobrze tutaj wyskoczył ze środkowej strefy. Piasecki czeka jeszcze na kolegów. Fabian Piasecki idzie do lewej nogi. Fabian Piasecki broni to Kacper Napieraj. Będzie rzut rożny. Ostatecznie zdecydował się na indywidualne.
Podobna, ale jednak nieco inna, więc tutaj na pewno Mateusz Lewandowski w tej fazie meczu, gdzie te przestrzenie mogą się robić coraz większe, będzie jeszcze większym zagrożeniem niż Fabian Piasecki.
A teraz jest szansa. Serhii Krykun broni Napieraj. Teraz zmienili jednak system rozgrywania. Już nie ma tych mocnych piłek. Uwaga, jest strzał! Jeszcze próba dobitki.
Ogrom
Jednej okazji, kiedy uda się doprowadzić do wyrównania. Majewski. Wysoko zawieszona piłka. Jest strzał głową Bobek. Jeszcze dobitka. Ależ miał piłkę na nodze Filip Składowski.
zadania i ratuje Łódzki Klub Sportowy. Czy jeszcze ten napór ŁKS wytrzyma? Od kilku minut nie potrafią
Przed szesnastkę. Nie ma wciąż końcowego gwizdka. Jest w tym momencie. Dowieźli do samego końca. To jednobramkowe zwycięstwo piłkarze ŁKS-u i zgarniają 3 punkty na rozpoczęcie sezonu.